Pieprze. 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 Pieprze.
Bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zale.
Na razie, panie Harris. Święty Boże, Ojcze Wszechmogący, wieczny Boże, Ojcze Pana naszego Jezusa Chrystusa, Tatusiu Dzieciątka, Maryi Dziewicy, święty Boże, Ojcze Wszechmogący, wieczny Boże, któryś zesłał upadłego tyrana w ogień piekielny, któryś posłał na ziemię jedynego syna, by zniszczył ryczącego tygrysa, któryś wywalił tę bezbożną sukę Jerry z telewizji. Pieprz mnie. Ojcze, to nie należy do rytuału.
Jaka ja jestem śliczna, chyba jestem miss świata.
Co, co się stało? Co się stało? Co się stało? Co się
E, piwo, piwo się wylało.
Mm. Mm. Mm.